Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, dzisiaj film z moich zakupów. Troszeczkę tutaj e, mam co pokazać, aczkolwiek e, zaczniemy od tych monet, które są luzem. Także zaczniemy. Czekajcie, to sobie przesunę. I mam tutaj cztery monety. Troszeczkę zbliżymy. Monety drugiej Rzeczpospolitej, ale nie do końca. Dlaczego? Gdyż są to falsyfikaty z epoki. Tą czwórkę kupiłem za niecałe dziesięć euro. I zaczniemy od tych małych nominałów. dwa złote, trzydziesty trzeci rok, Polonia. I moi drodzy, jest to falsyfikat. Ponownie mamy dwa złote, Polonia trzydziesty trzeci. Teraz Wam pokażę na wadze. Złotówka z dwudziestego dziewiątego roku, falsyfikat z epoki i dwa złote, dwudziesty piąty rok, żniwiarka. Wziąłem sobie tutaj wagę, żeby Wam pokazać. Zaczniemy od dwuzłotówki. Dwuzłotówka powinna ważyć dziesięć gram. Kładziemy sobie na ten. No i jak widzicie, mamy siedem gram osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Złotówka. Złotówka powinna ważyć gramów siedem. Waży gram sto sześćdziesiąt dwa, sześć gram sto sześćdziesiąt dwa. Dwójeczki powinny ważyć cztery przecinek cztery grama. Widzimy, że brakuje grama w tej monecie. Czekajcie, sterujemy. I następna, tu już troszeczkę więcej brakuje. Także kupię sobie takie falsyfikaty z epoki.
To sobie umieszczę w gablocie z odpowiednim, z odpowiednim opisem jako falsyfikaty z epoki. Z luźnych monet mamy trzy. Rybaczek siedemdziesiąty czwarty, skrętka około stu sześćdziesięciu stopni. Jakby było sto osiemdziesiąt, jest mniej więcej sto sześćdziesiąt. Cena, za, za jaką ją kupiłem, było to, moi drodzy, sto trzydzieści złotych. dwadzieścia groszy wylicytowane na czterdziestej trzeciej aukcji Michała Niemczyka, stan jeden, cena dwadzieścia złotych. Ja zapłaciłem za te dwadzieścia groszy, czekajcie, może je wyciągnę. Za te dwadzieścia groszy, chodź tutaj, trzydzieści yy, złotych, jakoś tak. Bardzo ładny egzemplarz. Kupiłem go do podmiany. Jak wiecie, tych monet jest typowo w wersjach, w typach jest ich cztery. Dlatego sobie kupiłem. Przez przypadek kupiłem także dwa złote z trzydziestego szóstego roku, wybite w roku osiemdziesiątym ósmym przez Mennicę Warszawską. E, Tutaj macie całą, cały ten opis. E, Moneta powstała w Mennicy Państwowej w Warszawie z okazji siedemdziesiątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. I mamy tutaj dwa złote z Piłsudskim z napisem kopia. trzydziesty szósty rok, obrzeże rambok gładki i z tyłu napis kopia. Za to zapłaciłem, moi drodzy, pięćdziesiąt euro. W sumie taniej wychodzi, bo wliczam w to też przesyłkę, ale taki Piłsudski też trafi do gablotki, ta kopia. No i mamy tutaj slaby.
Mamy grosika. Tego kupiłem typowo pod wymianę do rozbicia slaba. I tak jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj Niemczyk. Jest tutaj cena wywoławcza sto pięćdziesiąt złotych. No i jeden grosz trzydziesty pierwszy N G C M S sześćdziesiąt cztery R D. Cenowo jak to wygląda, już Wam mówię. Tą monetę kupiłem za tysiąc sto szesnaście złotych. M S sześćdziesiąt cztery R D, trzydziesty pierwszy rok. Naprawdę bardzo ładny. Ogólnie ciężko zdobyć jakiekolwiek monety w kolorze czerwonym, ale systematycznie to robię. Teraz mam e, trzy monety e, z aukcji z OneBid. Już do tego przechodzę. Złotówka, czekajcie, bo mam pomieszane, widzę. Dobrze, to tak. Pierwsza będzie złotówka. Ops. I jak widzicie, mamy trzynastą aukcję premium, salon numizmatyczny Mateusz Wójcicki, Proof Like M S sześćdziesiąt pięć. Jeszcze raz. I ta moneta, moi drodzy, kosztowała mnie, już Wam mówię, ta moneta kosztowała mnie, zaraz Wam powiem, bo muszę sprawdzać na OneBid, trzysta sześćdziesiąt złotych. Proof Like z siedemdziesiątego trzeciego roku. Dobrze. Lecimy dalej. Mamy ponownie złotówkę. Te monety w sumie chyba zostaną u mnie, będą jako dekoracja. Ponownie trzynasta aukcja. Cena wywoławcza sto złotych. Proof Like. No mamy rocznik siedemdziesiąt cztery. Naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje. No i jak to wygląda tutaj cenowo, już Wam mówię. Za tą monetę zapłaciłem dwieście sześćdziesiąt złotych. Za tego Proof Like'a. Dobra.
Ostatnia z, ze slabów. Mamy tutaj ponownie aukcję premium trzynastą. No i mamy tutaj dwa złote z siedemdziesiątego roku. Ostra, ostra siódemka. Cena wywoławcza dwieście złotych. Już sobie sprawdzę. I za tą dwójkę dałem trzysta siedemdziesiąt złotych. Mamy z dopiskiem ostra siódemka, M S sześćdziesiąt cztery Prooflike. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Tu mam teraz dwa zestawy. Zapomniałem jeszcze o trzech innych monetach, ale to za chwilę je pokażę. Zestaw rocznikowy osiemdziesiąty drugi rok. I moi drodzy, yy, mamy tutaj rocznik osiemdziesiąt dwa, monety lustrzane. Oj, przepraszam. Yy, za to dałem z pięćdziesiąt euro, czyli taka normalna cena. Także to na pewno będzie wyciągnięte i pojedzie do gradingu. Jeszcze Wam wstawię zdjęcia jednego mojego zakupu. Nie nagrywałem go, gdyż nie widziałem sensu. Polskie monety obiegowe, Polish Coins i mamy tutaj cały zestaw monet. Też kosztowało mnie to pięćdziesiąt euro. Mamy tutaj właśnie dwuzłotówkę z siedemdziesiątego roku z ostrą siódemką. No i ogólnie monety obiegowe. Szału nie ma, jak to się mówi, ale też to będzie rozebrane na części pierwsze. No i dwie monetki, które chyba najbardziej zainteresują tutaj Marcina, M P W. Mennicze pięć fenigów z duchem na rewersie. Bardzo ładnie to widać. Odbitego orła. I ta moneta jedzie do N G C, na grading. Naprawdę przepiękna sztuka.
Bardzo ładnie to widać. Następnie Wam pokażę już bardziej taki około menniczy dziesięć fenigów z roku osiemnastego z efektem właśnie ducha. Widzicie tutaj też odbicie orła, delikatnie pod skosem. I moi drodzy, ta moneta kosztowała mnie dosłownie pięć euro i ta moneta kosztowała mnie trzy euro dziewięćdziesiąt. Także te pojadą do gradingu. Czekajcie, ja sobie od razu włożę z powrotem, żeby się nie kurzyły. Teraz tutaj Wam się wyświetlają zdjęcia zakupionego przeze mnie zestawu, zestawu worka parcianego. W środku było prawie osiemset dziesięć groszówek siedemdziesiątego roku. I zaraz Wam pokażę, moi drodzy, co udało mi się znaleźć w tym worku. Jedyny destrukt. No i jak już widzieliście zdjęcia, to teraz Wam pokażę tego destrukta, którego tam wychwyciłem. Mamy, można powiedzieć, końcówkę blachy, a pozostałe monety po prostu sobie umieściłem w workach po dwadzieścia pięć sztuk. Zaraz Wam zademonstruję. Znaczy po dwadzieścia pięć sztuk i po pięćdziesiąt w worku no, strunowym. Panowie wspierający otrzymali ode mnie właśnie takie po dwadzieścia pięć sztuk. O, w ten sposób im to wysłałem. Porobiłem takie, żeby to nie leżało dalej w kupie. Dobra, moi drodzy, będzie to naprawdę już na tyle. Oczywiście zapraszam do, subskry- do subskrybowania mojego kanału. Osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują. I chciałbym podziękować aktualnym moim subskrybentom za wasze subskrypcje, za wasze komentarze, za lajki pod filmami. Oraz bardzo dziękuję moim pięciu wspierającym mój kanał za właśnie wsparcie kanału. I jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.